Panika na giełdach, inflacja, strach w oczach inwestorów, płacz małych dzieci. No cóż, to święto dla bogatych. Wyobraź sobie, że ktoś płaci ci za łzy, błędy i totalne porażki. Brzmi brutalnie? Kiedy wszyscy panikują, bogaci siedzą spokojnie i czekają na najlepsze okazje. Kryzys to moment, w którym większość ludzi wyprzedaje swoje aktywa za grosze. Nędzne srebrniki. A garstka? No cóż, garstka robi fortunę. I to nie dlatego, że mają więcej pieniędzy, ale mają więcej wiedzy, więcej rozumu i więcej odwagi. Bogaci wiedzą, że każda burza kiedyś mija, a po burzy wychodzi słońce. A ty dalej będziesz się mazgaił, gdy na rynku jest czerwono? Kryzys to nie czas na strach. Kryzys to czas na działanie. Skupuj tanio aktywa, miej diamentowe ręce, kiedy inni mają ręce z paździerzu. Bogactwo to nie przypadek, to sposób myślenia. Kształtuj swój mindset ze mną i obserwuj ten profil.